Za co?
Za filmik, na którym kolega znęcał się nad niepełnosprawnym.
Ile?
8 lat.
Jadycha. Zajmij pryczę przy drzwiach, bo szybciej wychodzisz.
Wiesz, stary, bo ja to właściwie siedzę pierwszy raz i nie do końca wiem, jak się zachować. Niby widziałem symetrię, ale to było dawno temu i nie wszystko pamiętam. Mógłbyś mi pokrótce opowiedzieć, co robić, żeby nikomu nie podpaść?
Po prostu obserwuj, co robią inni więźniowie. Codziennie jest apel, na którym dostajemy nagrody. Odpowiadaj szczerze na pytania dyrektora i to wszystko.
No, dzień dobry. To co? Na rozgrzeweczkę. Który z was skacze najwyżej? Ty. Ile skoczysz? Metr, proszę pana. Brawo! Dać mu bochenek chleba. A ty? Ile skoczysz?
2 metry, proszę pana.
No proszę, dać mu 2 bochenki chleba. Jak powiem, że 3 metry, to dostanę 3 bochenki chleba. No a ty, nowy, ile skoczysz? 3 metry, proszę pana. Dać mu łańcuch i kulę do nogi, bo mur przeskoczy.